Trenerze, niesamowita walka, ciężki teren, wywieziony jeden punkt. Gratulujemy. Proszę o krótki komentarz.
No tak, zdobywamy punkt w Lublinie, natomiast no, przyjechaliśmy po więcej i na pewno stać nas było, żeby dzisiaj ugrać tutaj więcej, coś, żeby przede wszystkim wygrać mecz, bo brakło nam po prostu skuteczności gry na siatce. Wiadomo, że ostatni czas nie jest dla nas łatwy, ale to nie jest y, tłumaczenie, bo dzisiaj mamy swoje piłki na siatce, swoje szanse i przegrywamy to sportowo. Kto by nie był na boisku, to powinniśmy sobie y, poradzić, skończyć więcej ataków, starać się y, odrzucić jeszcze ich bardziej od siatki, żeby utrudnić grę i przede wszystkim swoją pierwszą akcję zagrać lepiej niż dzisiaj. Na pewno y, cieszymy się, że to się nie skończyło trzy jeden. Natomiast no, żałujemy, bo na pewno stać nas było na taką grę od początku, jak w pierwszym secie. Okej, zagraliśmy sobie drugi set, ale potem ta nasza gra właśnie zgasła i nie mogliśmy wrócić do tego, co chcieliśmy tutaj pokazać. I tego żałujemy, że no nie podnieśliśmy się na ten poziom, który sobie gdzieś tam chcieliśmy zawiesić. Za chwilę przed nami kolejne mecze, szybki mecz pucharowy. Szukamy dobrej gry, mamy swoje problemy, ale musimy sobie poradzić na boisku z tą sytuacją i zagrać. Każdy z naszych zawodników potrafi zagrać troszkę lepiej, a niedużo nam brakuje, żeby wygrywać u wicelidera, więc musimy spiąć się na to, żebyśmy zapunktowali do końca roku ile, tyle razy, ile tylko będzie to możliwe.